W kursach ewangelizacyjnych, bo one są tak skonstruowane, żeby przeprowadzać człowieka od decyzji do decyzji. W pewnym momencie mamy wyrzeczenie się dotychczasowego życia, ale równocześnie zadeklarowanie wiary w Boga Trójjedynego, w zbawcze dzieło Jezusa Chrystusa. I w momencie, kiedy deklarujemy naszą wiarę, kiedy jesteśmy otwarci na przyjście Pana Boga, to wtedy otrzymujemy dar Ducha Świętego. Kolejnym elementem głoszonego kerygmatu jest właśnie modlitwa o dar Ducha Świętego. Święty Paweł dzisiaj bardzo wyraźnie mówi, nie na podstawie jakichkolwiek uczynków otrzymujesz dar Ducha Świętego. W momencie, kiedy deklarujesz w swoim sercu, że wierzysz, ufasz, wierzysz w Boga, ufasz Jezusowi, to wtedy Duch Święty przychodzi do ciebie. To jest takie działanie podwójne, ale jakby w jednej pigułce. Wyznajesz wiarę i wtedy Duch Święty przychodzi do ciebie i otwiera twoje serce, napełnia wszystkimi darami potrzebnymi, ale przede wszystkim napełnia nas miłością Ojca i pokojem i nowym życiem, które wysłużył Jezus Chrystus na drzewie krzyża. I dlatego to jest takie bardzo piękne, kiedy Duch Święty przychodzi do nas i definitywnie usadawia nas w pozycji dzieci Bożych.